Siemano, ja jestem ReQu, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wygląda mój dom. A więc tak, zacznijmy od mojego pokoju. Jesteśmy teraz w nim ogólnie. Tam jest jeden komputer stary. Nie używam go. To jest tak ogólnie wygląda, to jest moje łóżko. Nie pościelone ani nic. Dobra, idziemy dalej. Idziemy do pokoju Satori. Dwa miecze. Idziemy takim korytarzem. No i jesteśmy u niego. Tak, idziemy dalej. Tutaj mamy łazienkę. Tu mam tylko z kibelkiem. Tak. Zamykamy to. Um, to jestem w kuchni. Tak wygląda kuchnia. To będzie przeprowadzka, więc na to nie patrzcie. Tam kot siedzi. Jesteśmy w kuchni, w lodówce nie ma dużo, więc nie ma dużo. Pojechali na zakupy teraz rodzice. Um, tutaj jest coś takiego. Tam była sypialnia moich rodziców i moja siostra. Już jesteśmy w moim pokoju. Na, tu ściany, tu ja nagrywam vlogi. No i tak. Do kanału jeszcze wracając. Odcinku trochę powtórzyć ten film, bo on trwa teraz minutę trzydzieści. Co, co do przeprowadzki, ponieważ będę się przeprowadzał na... O, nie powiem ulicy, bo to wiecie, co, jak z tym chodzi. Będę się przeprowadzał. Um, to w wakacje się teraz będę przeprowadzał na, do innego domu. Teraz mieszkam w blokach, będę mieszkał w domu jednorodzinnym. W takim zwykłym domku. Um, no i tam już będę, będę normalnie nagrywał. Nie, nie będę nagrywał. Bo tam jeszcze nie ma... Nie będę nagrywał jeszcze, ponieważ tam nie ma do, dobrego sprzętu do nagrywania. I tam jeszcze będziemy na górze budowali nasze pokoje, bo tam jeszcze nie ma naszych pokoi. I tam będą nasze pokoje, w którym ja, Satori, moja siostra będzie miała chyba na dole. Będziemy mieli swoje stanowiska, z których będziemy mogli nagrywać. nagrywać. Będą to normalnie pokoje nasze. No i tam będziemy nagrywali. A więc dzięki wielkie, za, że oglądałaś, oglądałeś, jak tam chcecie. Ja byłem ReQu i cześć.